Program sponsorują Oasis Tours, Ostatnie Miejsca kropka p l oraz kluby Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście.
Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. S K T V szuka najpiękniejszych klubowiczek w Polsce. Oglądaj relacje z wyborów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście tylko w S K T V. Najlepsze kluby, najnowsze hity, najpiękniejsze dziewczyny. Włącz S K T V w każdą sobotę o osiemnastej. Powtórka w niedzielę o dwudziestej. Ty też chcesz zostać Miss Club Poland? Odwiedź w w w kropka S K T V.
Pomorska stolica imprezowa, tak spokojnie można nazwać tą miejscowość. Miejscowość, w której tak naprawdę jest chyba największe zagęszczenie klubów na metr kwadratowy. I jesteśmy dzisiaj w jednym z nich. Senso w Mielnie, kolejna eliminacja do Miss Klubowa dwa tysiące jedenaście. Adrian Harasim, zapraszam tych wszystkich, którzy mają ogromną ochotę na to, żeby pobawić się z nami dzisiaj znowu. I znowu będziemy mieli wielką szansę na to, żeby zobaczyć cudowne, piękne ciała, fantastycznie obdarzone kobiety. No i przy okazji również zobaczymy tą jedną najszczęśliwszą, która pojedzie, poleci nawet z nami do Egiptu, do Egiptu, w którym spędzi wakacje swojego życia. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć, jak to się robi i jak bawią się Polacy nad polskim morzem, zapraszam do środka. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Jesteśmy w klubie Senso, jesteśmy w klubie, w którym dzisiaj po raz kolejny zobaczymy fantastyczne kobiety i po raz kolejny będziemy mieli szansę na to, żeby zobaczyć, jak się bawią ludzie w całej Polsce. Dzisiaj jesteśmy nad morzem, jesteśmy w Mielnie, no i za chwilę zobaczymy nasze finalistki, ale zanim to się stanie, to zapraszam do obejrzenia pani, a właściwie nawet pięknej dziewczyny, która w zeszłym tygodniu jako jedna z tych kilkunastu dziewczyn wygrała wycieczkę do Egiptu. Zobaczcie, jak ona wyglądała i zobaczcie, jak było tam. Słuchajcie, dziewczyny właśnie w tym momencie wychodzą na scenę po raz pierwszy dzisiejszego wieczoru i po raz pierwszy dzisiejszego wieczoru możemy zobaczyć, jak wygląda piękne polskie Pomorze. Mielno dwa tysiące jedenaście, Mielno Klub Senso i Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. To jest właśnie ten konkurs, to jest właśnie ta fantastyczna impreza, która kończy się finałem w Egipcie, wymarzone wakacje dla jednej z tych dziewczyn. Ale jak ktoś ma ochotę zobaczyć, które tak naprawdę bardzo mocno się będą o to starać, to warto zostać z nami dzisiaj do samego końca. Za chwilę kolejne kandydatki na scenie, wy sobie na nie popatrzcie. Ja znikam, bo to nie ja tutaj jestem gwiazdą tego wieczoru, to one Wyglądają naprawdę fantastycznie. Ja lecę, a wy sobie popatrzcie. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, jestem z Patrycją. Brzuch wciągnięty, pierś wypięta. To jest dziewczyna, która absolutnie fantastycznie prezentuje się na scenie. Powiedz mi, bo ja jestem jury. Ja jestem jury. Czym mnie przekonasz, żeby zostać tą Miss Klubową dwa tysiące jedenaście?
E, powiem tyle. Nazywam się Patrycja Czarnecka i jestem niegrzeczna od dziecka.
O, słuchajcie, to jest dziewczyna, która chce polecieć do Egiptu. To teraz e, parę pytań. Co cię w Egipcie fascynuje, albo dlaczego właśnie Egipt e, mógłby być spełnieniem twoich marzeń?
Kochanieńki, takie wiesz, ja wiem, rozumiem, że jestem blondynką, aczkolwiek, co może mnie tam jarać? Słońce, słońce, leżeć do góry brzuchem, odpoczywać, byczyć się i po prostu robić wielkie nic, czyli to, co lubię najbardziej.
O, to zupełnie jak ja. Jakbyście mieli ochotę zobaczyć tą panią w Egipcie, to zostańcie z nami do samego końca, bo na samym końcu okaże się, czy właśnie Patrycja z numerem jeden będzie tą numer jeden na sam koniec y, wyborów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście w klubie Senso w Mielnie. A my wracamy za chwilę. Zostańcie z nami. Daj buziaka. Aha. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, z nami jest Paula, jedna z kandydatek z numerem, pokaż numer, siedem. Siódemka może być szczęśliwa, powiedz mi, jak bardzo wierzysz w to, że twój numerek przyniesie ci szczęście.
Myślę, że jak każda kobieta wiem, że mam swoje zalety i myślę, że są ludzie, którzy je dostrzegą.
Dobra, to jakbyś miała polecieć do Egiptu, to co byś chciała najbardziej tam zobaczyć?
Yy, przede wszystkim chyba wielbłąda, powiem tak szczerze, bo nigdy nie jeździłam na wielbłądzie i mam nadzieję, że będę miała taką okazję.
Wielbłąd Adrian Harasim. Dzień dobry, możesz się na mnie przejechać, nie ma najmniejszego problemu. Jest siódemka, jest dobrze. E, jakbyś miała jeszcze tak powiedzieć, e, czym przekonałabyś jury, żeby właśnie to ciebie wybrano? E, nadmienię, że jestem członkiem jury.
Bo jestem niepowtarzalna i drugiej takiej nie ma.
To prawda. Słuchajcie, Paulina, jakbyście mieli ochotę, Paula, Paula, przepraszam, to numer siedem, to jest ten numer, który może dzisiaj być tym zwycięskim. Zobaczcie, czy tak się stanie. Czekamy do samego końca, do samego finału Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Za chwilę wracamy. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, przed nami Dorota, dziewczyna, która ma ochotę wylecieć sobie do Egiptu. Dzisiaj słyszałem taki tekst na plaży. Dziadek nie mógł, babka mogła, moja kolba im pomogła. To był facet, który sprzedawał kukurydzę. E, plaża, czy to jest twoje ulubione miejsce nad morzem?
Tak, jak najbardziej.
Okej. Czy masz strój, który spowoduje, że w Egipcie wszyscy Egipcjanie oszaleją z zachwytu?
Toga.
Masz? A nie, okej, to jest dobry strój na Egipt. E, słuchaj, Dorotka, to jakbyś miała ochotę polecieć do Egiptu, to co najbardziej chciałabyś tam zobaczyć?
Plażę.
Co? Plażę? Tylko plażę? Nie wielbłądy, nie Sfinksa.
Tak. Ponurkować.
Okej, tam też można ponurkować, pokazać się w stroju i zobaczyć żyrafę koralową.
Zobaczyć rafę koralową.
Jak ktoś ma ochotę, to bardzo proszę. Eee, Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, Dorota, to jest jedna z tych dziewczyn, która może wygrać. Numerek jedenaście, ale ta jedenastka może się zmienić w jedynkę. I mam nadzieję, że będziecie tego świadkami. Zapraszam za chwilę, za chwilę kolejna porcja gorących wrażeń. Dziewczyny pokażą się w strojach kąpielowych. Welcome to Saint-Tropez. Właśnie w tym momencie za dekami zapuścił D J, a my nie jesteśmy w Saint-Tropez, ale jesteśmy w bardzo gorącym miejscu w Polsce, w Mielnie. Klub Senso, Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, kolejna eliminacja, kolejna szansa na to, żeby dziewczyna poleciała sobie do Egiptu i kolejna szansa na to, żeby zobaczyć sobie fantastyczne ciała w fantastycznych pozach. Zresztą mieliście już okazję to dzisiaj zrobić. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć, co się będzie działo dalej, to warto zostać z nami. Ja tylko powiem tyle, że czasami ja właśnie w tym miejscu stoję. Póki co dzisiaj mi się to nie udało, może potem. Tak czy inaczej to jest jeden z tych niewielu klubów, w którym dorobiłem się opaski V I P, czyli Very Important Person. Ale to nie ja jestem tutaj najważniejszy, to dziewczyny, które za chwilę znowu wrócą na wasze ekrany. Zostańcie z nami. Eska T V, hity na czasie, Mielno, Senso i Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Jedziemy dalej. No i udało się, Patrycja. E, byłaś tutaj przed chwilą i tak mówiłaś, że może wygrasz, może nie wygrasz, a teraz e, jesteś już tą, która jako jedyna z klubu Senso w Mielnie pojedzie do Egiptu. Jak się e, czujesz?
E, masakra, jestem w mega ciężkim szoku i jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. I zastanawiam się, kogo z sobą zabiorę. Nie chcesz ze mną jechać?
Ja i tak jadę! Bierz jakąś fajną koleżankę i naprawdę będzie bardzo przyjemnie.
Lecimy razem.
Patrycja, słuchaj, e, takie emocje, które towarzyszą podczas tego ogłoszenia, e, to tylko są twoim udziałem. Powiedz mi, podziel się, jak było? Denerwowałaś się trochę?
E, ja naprawdę powiem szczerze, że wbrew pozorom jestem mega zakompleksioną osobą i mam też już swoje lata, naprawdę. I w życiu się nie spodziewałam takiej akcji, naprawdę. Obstawiałam zupełnie inne dziewczyny, które moim W moich oczach wyglądały naprawdę bardzo efektownie i jestem w mega szoku, naprawdę jestem mega...
Słuchajcie, ma swoje lata, ma dwadzieścia jeden lat, ma dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, jest zakompleksiona. Naprawdę, nie macie się czym martwić, dziewczyny. E, Patrycja, ostatnie pytanie. E, powiedz mi, jak tak przychodziłaś, zgłaszałaś się do tego konkursu, czy przez chociaż minutę albo sekundę przeszło ci przez głowę, że to ty będziesz tą najlepszą?
E, powiem ci szczerze, że bardziej podchodziłam do tego jak do zabawy, naprawdę. Tym bardziej, że przyjechałam tu z kilkoma dziewczynami, które też były moimi znajomymi i brały udział i obie, wszystkie traktowałyśmy to jako formę takiej rozrywki i nawet mi przez myśl naprawdę nie przeszło, biorąc pod uwagę, że urodzona jestem trzynastego w piątek i do tej pory jeszcze nigdy nic nie wygrałam, a tu nagle takie coś, także jestem mega mile zaskoczona.
Spotykamy się w Egipcie, do zobaczenia. Fajnie, że jedziesz z nami.
Cieszę się na maksa.
Zobaczcie, jak będzie Patrycja prezentowała się na złotych plażach egipskich. E, a to dzisiaj...
Siłka, siłka, siłka.
Dzisiaj tyle, dzisiaj tyle. Jeśli macie ochotę na kolejną Miss Club Poland, za tydzień o tej samej porze znowu z wami będziemy. Adrian Harasim, do zobaczenia z Mielna i do zobaczenia w kolejnym klubie. Pa, pa!
Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. S K T V szuka najpiękniejszych klubowiczek w Polsce. Oglądaj relacje z wyborów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście tylko w S K T V. Najlepsze kluby, najnowsze hity, najpiękniejsze dziewczyny. Włącz S K T V w każdą sobotę o osiemnastej. Powtórka w niedzielę o dwudziestej. Ty też chcesz zostać Miss Club Poland? Odwiedź w w w kropka S K T V.
Program sponsorują Oasis Tours, ostatnie miejsca kropka p l oraz kluby Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście.